Dawno, dawno temu światem rządzili tytani.
Gra.
Dzierżyli władzę nad pingiem i lagami. Ludzie byli prości. W piec wrzucali wory.
To jest normalnie opowieść! A będę tam?
Nim na świat zawitały pierwsze skrzynie Pandory. Potem powstali giganci, wielkie bitwy były. Jeszcze większe po nich nadchodziły. Teraz po latach wielu, gdy śmierć wciąż ludzi nęka, nie wygra ten wojownik, co narzeka i stęka, lecz ten, co zwycięży,
Dawid Czerw? Kto to jest? To jest jakiś szef?
Elo.
gildie wszystkie pokona, tego
Siema!
To może cię od razu Dawid do Dawida skieruję, co? <laughs>
A, nie no, chciałem z przyjacielem, ale spoko, nie ma problemu.
A ja bardzo chętnie mogę sobie zagrać, ja mogę przeciwko tobie zagrać, ja problemu, to wiesz, to...
Huh.
Jak ze mną wygrasz...
Patrzcie, powiedziałem, żeby mnie nauczył, on mogę z tobą zagrać, mogę na ciebie zagrać, mogę cię rozwalić, ty szmato. Chciałem się nauczyć.
No, jeśli, słuchaj, jeśli powiesz tak, jeśli ja ciebie pokonam, to znaczy, że naprawdę bardzo niski poziom masz w szachach, o tak to powiem.
Mhm.
<laughs>
Jaki niski poziom, jak ja nawet nie wiem, co każdy pionek robi. Ja nie mam poziomu!
A, no to ci wytłumaczę, to ci wytłumaczę, to wiesz co, ty oglądaj, a ja ci przygotuję prezentację multimedialną, zaraz wracam.
Nie, no nie mogę, chłopa. Czajcie, ja do niego coś mówię. Jezus, no debil.
będą bogactwa, tego będzie korona.
To ty oglądaj sobie.
Informujemy, że zbliżamy się do stacji Warszawa Centralna.
Jezu, centralny!
Planowany odjazd o godzinie ósmej dwadzieścia. Przesiadających prosimy o zwrócenie uwagi na informacje stacyjne.
Dawid to ten, co Gucia uczył.
Wysiadających prosimy o zabranie bagażu i rzeczy osobistych.
A!
Tyle razy będą chodzić i sprawdzać wejściówki, a żeby się papier nie skończył, to już nikt nie może
Wysiadających prosimy o zabranie bagażu.
Ale R P!
przypilnować. To czego by to... Hola, hola, panowie, chyba się zgubiliście. Wyglądacie, jakbyście szukali gildii. Świetnie się składa, właśnie miałem zamiar jedną założyć, w, w sensie gildię. E, to jak? Wchodzicie?
Tam jakiś chyba blaka w tle.
A, dobra, rozumiem, wszystko jasne. Panowie, nie macie jeszcze itemów na y, gildię. E, nie ma problemu, poczekam, luzik.
Hola, hola.
Jak będziecie gotowi, to wiecie, do kogo się odezwać. Ja się będę kręcił tam... Y, tam, tam o.
Czad, bo to jest internal meme. To był Tobiasz i Kubir wiecznie zmiutowani.
Nie no, przecież to nie może być aż tak trudne.
Czaisz. Czaisz. Dwóch spocuchów, mówisz do nich?
Może masz jakieś wolne miejsce w...
Czaisz.
Nie.
Pepe Pains.
No to jak, księciuniu? Gildyjka?
No weź go do gildii, no. Stary, co mięsem rzuca. O, nawet Diables w trailerze. O, to jest centralny chyba. To jest taki semi-centralny, nie?
Dobrze, zrobię to sam.
Gdzie ja?
Diables, dzisiaj hardcora przechodzę.
Oho.
Masz tą prezentację?
Robię właśnie. Ale ci mogę już tłumaczyć, wiesz, podstawy to ci wytłumaczyć mogę, no nie? No nie problem.
Nie, to czekaj, trailer zobaczymy.
Spoko.
Tarara. Biją go D dwukropek. O, to chyba ten, Borny. Przy granicy P V P kampią. White Hardo wykupione, no czat White Hardo. Nie macie co robić z pieniędzmi, tak? <laughs> Normalnie, że jest drzewo walone.
Co jest? Co wy tu robicie?
Ja kopię.
Cóż za scenka.
Ja buduję.
To jest jak ten kanał, czekaj, jeden, dwa, trzy,
No to
Co za
coś tam, coś tam.
czego wy chcecie?
szczęście, dobrodzieju! Możemy iść z tobą na wyprawę. Toż to doprawdy wspaniałe, wyśmienite! Takie przypadkowe spotkanie. Trójka ludzi, połączona dobrodusznym zrządzeniem losu.
Oj, lag był.
Gdybym tylko wiedział, jak wyrazić swoją wdzięczność. Lubisz budowlę? Zbudować ci coś? Domek? Drzewo? Turbinę osiową? Co tylko chcesz, panie dobrodzieju. Francezinia! Tak się nie przedstawi.
Go cat boy!
Wstyd! Jestem André, a to Ricardo, mój kochany braciszek. Tost, kiełbasa, kotlet, boczek, parówki.
Dzięki bardzo, Mikaczu!
Właśnie takie dania nasza kochana mamina przygotowywała codziennie.
Cicho!
Dzień za dniem, gdy razem z Ricardem wychodziliśmy do szkoły.
Cicho! Czekaj, cicho, w końcu.
Toż to było przepyszne, niebo w gębie, przez całe lata, lata, kochani, nie skosztowałem lepszych pyszności niż te palce lizać.
Forteca! Jak Zacha, bo to Zacha jest w ogóle.
Co to za dźwięk? A!
No proszę, proszę, kogo my tu mamy? Zgubiliście się. O, zaraz odprowadzę was z powrotem na spawna.
Ja pierdzielę. Ewrona zamiałczysz?
O, ale super.
Ricardo, to nie jest super. Widzisz ten miecz?
No, fajny.
Pomocy! Ratunku!
Yy, taktyczny odwrót, panowie.
Nie ma się czego bać, to naprawdę nie boli.
Dzięki.
O Matulu! Pomocy! Ratunku!
Ale my nawet nie mamy itemów, nic nie będziesz miał z naszej śmierci.
Satysfakcja wystarczy.
No.
Nie, proszę! Mam rodzinę, małżonkę, chorą córkę!
Czat, zabijanie frikili. Weird champ.
Zostawiłem turbinę osiową na gazie. No, zlituj się pani. Chyba nie chcesz mieć na sumieniu mojego młodszego braciszka.
O, czat, zostaliśmy poproszeni, żeby to obejrzeć.
Jeszcze tyle w nim energii, tyle zapału życia.
Czy mamy?
Co nie, Ricardo?
No.
No właśnie, chyba nie chcesz mieć na sumieniu młodego mentalnego ogra i ojca turbiny.
No musimy.
Czekaj, co?
W sumie to zabawni jesteście.
Ewron, oglądam cię w pracy, nie miałcz?
Dobra, niech wam będzie. Macie dziesięć sekund na ucieczkę.
Nie, no superowo. Ale jak mamy stąd wyjść w dziesięć sekund? Może rzuć jakąś perłę czy coś?
Dispenser, piston, czy tam cokolwiek.
Sześć.
Panowie, przycisk! Klikać? Klikam!
Nie, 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 nie!
Debil.
E? E? E?
Diables, nie wiedziałem, że w trailerze jesteś serwera.
A! A! A!
Co to za perły? Jak tam lawa była? Perły się powinny spalić, tak? Gdzie jest realizm? Realizm! Rzuciła im perły.
A wy? Co tu jeszcze robicie?
Ja kopię.
Ewron, a zaszczekasz? Dog boju?
Buduję.
Nie.
Nie ma to jak czwórka przyjaciół przemierzających razem świat.
Tak, pani! Hał!
Razem ku przygodzie. No i wtedy Ricardo postanowił wyskoczyć przez okno, rozumiecie?
Już wystarczy, że wczoraj Mamiko mnie powiedziała psie, Biblethum.
Matulu wyskoczyć! Co ten młody Ricardo mógł mieć wtedy w głowie? Ricardo, opowiedz, jak to było.
Nie.
Ja też chętnie usłyszę. Ricardo, proszę.
Ricardo, proszę! Ależ scenka ładna.
Wybaczcie gąbeczki, ale muszę wam przerwać. Mamy do załatwienia pewną sprawę.
By uchronić serwer od dominacji.
To jest Mandzio?
Nie z naszej nacji.
By adminom i modom nie przyznać racji.
By bogactwa zdobyć, będziemy walczyć.
Um, bogactwa? Od adminów?
Ricardo Flick.
Takie coś nie spowoduje inflacji?
A czy ty musisz nam przerywać? Tak długo musieliśmy to wymyślać.
Zespół R!
Teraz będziemy zaczynać od początku.
By uchronić serwer.
A może przejdziemy do rzeczy?
Typiara jaka agresywna.
Zaraz dostaniesz w ryj.
Rocket Team! Ale fight! U, u.
Ricardo!
André!
Kobla!
No wejdź do góry!
Więcej kobla!
No to panowie Anastazjo, jesteśmy w ciemnej...
Nie poddawaj ta!
Bić!
Uciekać! O portal!
O, nóżki, nóżki!
Wchodzić? Wchodzę.
Nie, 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 nie!
Nie, nie. Dobra.
Czemu mnie skręca? O, to jest Minecraft roleplay chat. Jakie wyjście!
Tośmy się wkopali.
Pogers!
Ach, te obserwery.
Tośmy się wkopali.
Za moich czasów to takie rzeczy trzeba było robić boot switchem.
Stary przyszedł!
No nieważne. Wychodzi na to, że uratowałem wam życie.
Ewron, dlaczego leży pierścienia bez pierścienia?
A to ciekawe. Tak, bardzo ciekawe.
Ja jestem ciekaw, kim ty jesteś.
Zacha!
Może nam ktoś powiedzieć, co tu się tak właściwie stało?
A tak fajnie było, psujecie zabawę.
Pewnie zastanawiacie się, jak tego dokonałem. A więc tak.
Ja pierdzielę.
Od pewnego czasu bacznie obserwuję wasze poczynania. Każdy postawiony przez was krok.
Eżyszu?
Matulu!
Hej Ewron, mógłbyś
Admin!
Oj,
Ja
włączyć tryb hardo, bardzo
nie, nie, byczku.
pierdzielę.
na nie pracowałem prepoglad.
Minus jeden. Tak, to teraz chyba mówi to wasze, no, pokolenie jeden szesnaście. Wracając, na podstawie waszego celu, zachowania i moich kalkulacji było czternaście milionów sześćset pięć możliwych wersji wydarzeń.
Włączamy White Hardo chat czy nie?
Biorąc poprawkę na Jesse i Jamesa idących w waszym kierunku od godziny Przechodząc do rzeczy, chcę do was dołączyć.
Nie. Tak.
I dlaczego to akurat my mielibyśmy cię wziąć?
W sumie to zrobiłeś na nas pułapkę.
Jezus.
Bez naszej woli przy te...
Uratowałem wam skórę, zebrałem brakujące wam do założenia frakcji przedmioty.
To serio jest Zacha. Mówi wolno, musi opisać cały plan.
No okej, przekona mnie.
Ale zaraz, jak jest taki mądry, to skąd mamy mieć pewność, czy on ich na nas nie nasłał?
Czat White Hard to jest taki rak.
Tam, gdzie ta ścieżka ma swój koniec, tam początek będzie miała historia naszej potęgi.
Jeszcze trochę czat.
Portal, bo taki się tam znajduje, zaprowadzi nas do pewnego miejsca.
Rasista. Aha.
I to nie byle jakiego miejsca. Przy odpowiedniej zabudowie będzie tam twierdza nie do zdobycia.
Ej, słyszycie to?
Wykupiłem usunięcie, zostało czat wykupione usunięcie.
Nie ruszaj się! Nie ma sensu ryzykować utraty wszystkich rzeczy akurat teraz.
Będę tam?
Tutejsi celebryci nigdy nie ma pewności, co zrobią, ani jak trudni do
Ty bez kitu to my, ej, to są nasze głosy.
pokonania będą.
Macie tu youtuberów?
Ech.
Poczekajcie chwilę.
Ej, bez kitu, ja tu jestem.
Ja kopię.
<laughs> Co jest? Ej, słyszałem się! Byłem tam, I was here! W telewizji. <laughs> Doom!
To już?
A czego się spodziewałeś? Jesteśmy w Minecrafcie.
Dawaj nick tego, co usunął Wejthamp.
Co teraz?
O nie, nie, to jest, to jest prywatne.
Ja kopię?
Ja buduję?
Tobiasz, Kubir i ty tam byłeś, ale Torka słyszałem, który mówi ej, blaszka.
Dobrze.
Daj nick tego frajera. Ja nie mogę, nie no. Czat, spokojnie.
Matulu! Tak długo czekałem na ten moment całe swoje życie! A tu taki z obsydianu.
No i kloc z obsydianu. No. Czat, baza musi być ładna.
Drodzy Państwo, chciałbym wznieść toast, ale nie mam napoju, więc po prostu
O!
Ban him skindy H S pogorzel.
chcę, ale nie wzniosę.
Czy nie będzie przemowy?
Dzięki bardzo, Lewcio.
Przemowa!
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 Okej, okej, już, już dobra, spokojnie. Moi drodzy, za nami długie dni ciężkiej, ale jakże owocnej pracy. Nie obyło się bez wpadek, ale...
Przemówienie na stole, ja tak robiłem.
Cii, ktoś tu idzie.
Siema, Ted! No ale diaksowe sety. Porny.
Zostawcie go! No pomóżcie mi!
Co ty robisz?
Netherite'owe sety Weird Jump. O nie, Dedek! Stara śpi! Jezu, to D M C A, no! D M C A! Szybko ban!
Czy on...
Jezu. Czat w dwa tysiące dwudziestym słyszę jakąś melodię! D M C A! Jezus Maria, tak na YouTubie, no.
To było imponujące.
Kubik!
Wow, jesteście najlepsi. Z racji tego, że pokonaliście wszystkie przeszkody na waszej drodze, otrzymujecie wspaniałą nagrodę.
Stary!
Czek na dziesięć koła.
Akurat netheritowe sety dużej przewagi nie dają.
Mesyszu! Actually...
Eee, co się właśnie stało?
To był jeden z tytanów.
dziesięć ka dostali.
Bardzo zaskakujące.
Noż Ailo!
Hmm, pewnie nie wiecie, kim są tytani.
Właściwie gdzieś o tym czytałem.
Ty czytałeś? No dobra, nieważne. Tytani to wielcy i potężni twórcy światów, w których żyjemy. To oni mają kontrolę nad podstawowymi prawami rządzącymi naturą, takimi jak pluginy, whitelista.
Ailo, dziękuję bardzo!
Ewron Love for rok razem Ewron Love, jak ten czas szybko mija. Ewron Love, Ewron Love, Ewron Love.
Pokczam. No dobra. To jutro jest, w ogóle jutro o dwudziestej będziemy mieli event na tym serwerze. I to ja będę robił, widzowie. Ja pierdzielę.
No i taka inflacja, to mi się podoba.
dziesięć ka i ja pierdzielę. Diables?
No co tam?
No, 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 no i co? Ty, ja muszę wersję zmienić, jak chcę robić, nie? Bo jeden szesnaście jeden potrzebuję, tak?